Cześć, witaj na moim kanale o budowaniu i projektowaniu domów. Dzisiaj zajmiemy się kluczowym tematem, którym jest wybór materiałów na ściany nośne. Omówimy sobie cztery najbardziej znane i najczęściej wybierane materiały, jakimi są pustak ceramiczny, który widzimy tutaj w tle, czyli na mojej budowie, silkę, beton komórkowy oraz keramzyt. Wszystkie te materiały są stosowane zarówno w budownictwie jednorodzinnym, jak i wielorodzinnym. Jak wiesz, ja na moim kanale skupiam się głównie na budownictwie jednorodzinnym, więc omówimy materiały, które moim zdaniem są najfajniejsze właśnie w tej, w tego typu zabudowie. Omówienie materiałów zaczniemy od pustaka ceramicznego, który mam za sobą. Pustak ceramiczny jest wypalany, jest to glina, która jest wypalana z, zawar- z zawartością trocin. Trociny są spalane, przez to powstają pustki powietrzne, które powodują, że pustak jest lekki oraz jest materiałem ciepłym. Gęstość pustaków to siedemset do tysiąca kilogramów na metr sześcienny, co czyni je dwa razy lżejszymi od na przykład silki. Kolejną cechą jest wytrzymałość na ściskanie. Jeśli chodzi o pustak, jest on mniej wytrzymały na ściskanie, jest to dziesięć megapaskali, natomiast jest to dwa razy więcej niż beton komórkowy. Pustak ceramiczny jest materiałem, który dobrze oddycha i wprowadza dobry klimat w domu. Jest materiałem paroprzepuszczalnym, więc nie trzyma wilgoci. I w dodatku jest to materiał, który jest w Polsce bardzo popularny. Bardzo często ludzie mylą pustaka ceramicznego ze zwykłą cegłą. Zaraz pokażę, jak ten pustak ceramiczny wygląda. Tutaj mamy dosyć sporo odpadu. To jest pustak ceramiczny, który ma w środku takie pory, które właśnie sprawiają, że jest on lekki. Pory są w samym materiale, natomiast ma on tutaj również pustki, które sprawiają, że jest on lekki. No i tutaj też ma dobrą izolacyjność cieplną. Na naszej budowie mamy jeszcze drugi rodzaj pustaka, którym będą murowane ściany pomiędzy lokalami. I jest to pustak akustyczny.
Jest to gęstszy pustak, ma on mniej tych przestrzeni pustych w porównaniu do tego, ma grubsze ścianki, czyli charakteryzuje się większą gęstością. Im materiał jest gęstszy, tym lepiej wypada akustycznie. Dlatego ten pustak spełnia parametry do oddzielenia ścian pomiędzy lokalami. Powinien on być zastosowany w budownictwie wielorodzinnym, gdzie mamy dwóch różnych sąsiadów pomiędzy. Jedną z wad pustaka jest to, że jest on kruchy i być może będzie tutaj widać za mną, mamy dużo odpadu z tym związanego. Jest go trudno przyciąć. Myślę, że takim najłatwiejszym w obróbce właśnie jest beton komórkowy. Jest on łatwy w obrót, w obróbce, łatwo go dociąć. Jeśli chodzi o pustak, nawet przy próbie docięcia mogą się zdarzyć różne uszkodzenia. No i taki uszkodzony pustak później jest dyskwalifikowany i nie może już być użyty do murowania, gdyż no, ta ściana powinna być jednolita i posiadać jak najmniej właśnie takich małych docinek. Powinniśmy budować ściany z całego pustaka, żeby tej zaprawy murarskiej również było jak najmniej. Kolejnym materiałem wartym uwagi i również stosowanym bardzo często w polskim budownictwie jest gazobeton. Gazobeton jest to biały bloczek, którego niestety nie mam tutaj na budowie. Jest on bardzo często mylony z silką, dlatego że podobnie wyglądają, po prostu mają biały kolor. Natomiast jest między nimi bardzo duża różnica, jeśli chodzi o ich cechy. Gazobeton, beton komórkowy, jest to materiał, który jest bardzo lekki, w przeciwieństwie do silki. Jest bardzo mało wytrzymały, tak naprawdę najmniej z wszystkich omawianych dzisiaj materiałów. Jego wytrzymałość to między czterysta a siedemset kilogramów na metr sześcienny. Jest on najmniej gęsty. Wytrzymałość betonu komórkowego jest również znacznie niższa niż pustaka, czy dużo niższa niż silki i to jest od dwa i pół do pięciu megapaskali, co czyni go nawet pięć do ośmiu razy mniej wytrzymałym od silki. Co oznacza, że nie nadaje się na przykład do budownictwa wielorodzinnego, kiedy nie mamy szkieletu, którym będziemy ten beton wypełniać, tylko chcemy od parteru budować kolejną kondygnację, jedną po drugiej. Wtedy ten beton komórkowy no, nie jest dobrym materiałem. I jest to materiał, który jest łatwy w obróbce, łatwo się go tnie, łatwo się go szlifuje.
Dla wykonawców jest to również dobry materiał, dlatego że jest on lekki i łatwo jest go przenieść bez użycia dużej siły. Bardzo ważną kwestią jest również fakt, że tutaj możemy zastosować cienką spoinę, więc też ta praca idzie dosyć szybko. Beton komórkowy odróżnia się bardzo dużą zaletą w porównaniu do silki, gdyż ma dużą izolacyjność cieplną, nawet trzy razy lepszą niż silka i dwa razy lepszą niż keramzyt, więc jest to materiał dosyć ciepły. Kluczową, negatywną cechą betonu komórkowego jest fakt, że jest on bardzo chłonny. Trzyma w sobie wodę i bardzo często nie nadaje się do piwnic bądź takich niższych kondygnacji, które muszą być w ziemi. Wiadomo, wtedy stosujemy izolację przeciwwodną, natomiast jeżeli możemy, to lepiej tego materiału nie stosować, jeżeli mamy podpiwniczenie. Kolejnym materiałem, o którym już wspominałam, jest silka, mówi się również silikat. Jest to materiał złożony ze piasku, wapnia i wody, więc mówi się, że jest ekologiczny. Jest to materiał, który jest moim zdaniem najlepszy akustycznie, jeżeli nie mamy na przykład materiału, który został polepszony akustycznie, tak jak pustaki A K U, no to ta silka sama w sobie jest bardzo dobra akustycznie, dlatego że charakteryzuje się bardzo dużą gęstością. Jest to materiał bardzo ciężki, przez co jest trudny w transporcie, jest nieporęczny na budowie. Takie wykonywanie pracy z tej silki dla wykonawcy jest gorsze w porównaniu do betonu komórkowego, no, ze względu właśnie na jego wagę. Silka charakteryzuje się niską izolacyjnością termiczną, więc nie możemy tego materiału zastosować bez dodatkowego docieplenia. Tak jak na przykład w przypadku pustaka, jeżeli zastosujemy odpowiednią grubość, ocieplenie nie jest wymagane, wtedy mamy ścianę jednowarstwową. W przypadku silki to dodatkowe ocieplenie jest już koniecznością. Jest to materiał, który akumuluje ciepło i trzyma je dłużej w sobie, ale dłużej się nagrzewa. Wytrzymałość silki sięga do dwudziestu megapaskali, co daje cztery razy większą wytrzymałość niż pustak ceramiczny. Jeśli chodzi o keramzyt, jest to mi najmniej znany materiał. Jest to materiał, który moim zdaniem jest najrzadziej spotykany na budowach.
Natomiast jest to lekkie kruszywo, również wypalane z gliny. Keramzyt jest często używany jako prefabrykat, jako całe ściany. Gęstość keramzytu to dwa razy więcej niż betonu komórkowego. Natomiast jego wytrzymałość jest podobna do betonu komórkowego, między cztery a sześć megapaskale. Wytrzymałość na ściskanie. Keramzyt jest odporny na wodę, odporny na grzyby i przez to, że używany jest do prefabrykacji, ściany są często stawiane w jeden do dwóch dni, więc wtedy mamy szybko posuwającą się budowę. Jaki materiał ja wybrałabym na budowę własnego domu? Na to pytanie nie jestem w stanie odpowiedzieć, dlatego że materiał powinniśmy wybrać do, zarówno do projektu, jak i do działki, którą mamy i otoczenia. Jeżeli byśmy mieli hałaśliwe otoczenie przy jakichś obiektach przemysłowych, na pewno zdecydowałabym się na silkę. Silka jest najlepsza akustycznie, natomiast nie jest to tani materiał. Jeżeli chciałabym materiał taki najbardziej popularny, dobry akustycznie, nie najlepszy, ale dobry, materiał, który jest dosyć tradycyjnym materiałem na naszym polskim rynku, no to wybrałabym pustak. Każdy umie murować z pustaka, więc tutaj myślę, że też nie miałabym problemu z ekipą budowlaną. Jeżeli, jeżeli chodzi o cenę, myślę, że to jest porównywalnie do betonu komórkowego, czyli to nie są najdroższe materiały. Zarówno beton komórkowy, jak i pustak. W zależności od producenta możemy te materiały kupić dobrze. Zależy też od czasu, w jakim budujemy. Kiedy była pandemia, te materiały były niedostępne, jak na przykład beton komórkowy, więc wtedy, mimo że w projekcie mieliśmy beton komórkowy, stawialiśmy ściany z pustaka. No i jak do tej pory na wszystkich budowach pustak nam się sprawdził. Jest on też dobry, jeśli chodzi o izolację cieplną. Jeśli chodzi o beton komórkowy, nie jest to drogi materiał, jest on lekki i łatwy do obróbki. No i jest to materiał ciepły, dużo cieplejszy niż silka, więc jeżeli bym na to chciała stawiać, to wybrałabym beton komórkowy. Natomiast nie wiem, czy zdecydowałabym się na meta, beton komórkowy, jeśli chodzi o ściany działowe, dlatego że ma on bardzo kiepskie parametry, jeśli chodzi o akustykę. Keramzyt jest materiałem najdroższym, dlatego że stosowany jest w prefabrykacji, natomiast możemy bardzo szybko wybudować budynek z keramzytu, więc jeżeli zależałoby mi na czasie, myślę, że mogłabym się zdecydować na keramzyt, aczkolwiek jest to materiał drogi i jeżeli mamy dużą ekipę, oni są w stanie również ściany pomurować z każdego materiału w szybkim tempie, więc nie wiem, czy chciałabym przeinwestowywać, jeśli chodzi o ściany, które i tak zakryjemy warstwą wykończeniową. Myślę, że jest to materiał, który nie ma tak dużego znaczenia, jeśli chodzi o jego wygląd czy szybkość. Myślę, że to są, jeżeli byśmy budowali bardzo duży obiekt, no to pewnie tak, miałoby to ogromne znaczenie. Natomiast przy zabudowie jednorodzinnej oszczędność czasu myślę, że jest znikoma. Ta budowa i tak trwa wiele miesięcy. Jeżeli mielibyśmy dom szkieletowy, no to oczywiście cały ten budynek postawimy dwa, trzy razy szybciej niż standardowy. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o wybór materiału na ściany, nie sądzę, żeby to miało aż tak wielkie znaczenie. Więc mój werdykt jest taki, że jeżeli stawiamy na kompromis, wygrywa tutaj pustak ceramiczny ze względu na jego cenę, paroprzepuszczalność i wszystkie te aspekty, o których wspomniałam, tą izolacyjność ciepło, ciepłą. Więc mój werdykt jest taki, że stawiam na pustak ceramiczny. Stawiam na kompromis, dlatego że jest to średnia półka cenowa, dobra izolacyjność cieplna, dobra akustyka i jest to materiał bardzo powszechny i taki tradycyjny w naszym kraju, więc pozytywnie odbierany. Więc myślę, że ma bardzo dużo plusów. Natomiast Ty, dobierając materiał, pamiętaj, tak jak wcześniej wspomniałam, istotne jest otoczenie, w jakim budujemy, nasze sąsiedztwo, czy jest głośno, klimat, w jakim budujemy i projekt, jeżeli mamy piwnicę. Tak jak wspomniałam, gazobeton może nie być dobrym wyborem. Dlatego wybór materiału jest kwestią indywidualną. Daj znać w komentarzu, z czego Ty budujesz lub z czego planujesz budować. Mam nadzieję, że pomogłam rozwiać wątpliwości i ten film wniósł coś do Twojej budowy. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, dać łapkę w górę. Podobne filmy będę wrzucała w przyszłości, aby pomóc Tobie wybudować własny dom.